Tutaj witam serdecznie.
Jak najbardziej, dziękuję bardzo, proszę, tak.
Witam. <laughs> Przy, przyjechaliśmy zbadać, co u pana słychać.
No.
Już widzę tam, o, przyczepka stuletnia stoi, ja, a od, odrestaurowany Ursusik również.
Yy, tak, tak, tak.
Boże, ale co pan go malował?
Oczywiście, no widzicie, tak widać. Ten? Nie, nie.
No, tu są taki, kabinę ma nową?
No jak, no kabinę nowe, wszystko ma, wszystko elegancko był.
Adi, zobacz.
Yy, a ja słuchaj, taki nowy nie wyglądał, jak tak wygląda. No słuchaj, no pięknie widzisz, no.
No, ale no, on od, on od nowości nie wyglądał tak jak...
On od nowości tak nie wyglądał, jak wygląda teraz.
Proszę, ja, ale super.
Pięknie wygląda, jest wyciszony, kabina piękna.
Jezus kochany, nawet, nawet silnik odmalowany.
I, i widzisz, no. No, no silnik jest wszystko, no wszystko.
Boże drogi.
Jemu nic tu nie brakuje.
<laughs>
No jemu tu nic nie brakuje, słuchajcie.
No nie, ale nawet jest Kazimierz, wiadomo, kto, kto tutaj funkcjonuje w tym.
Tak, tak. Tak, Kazimierz Kombajnista z tyłu, tak samo tu możesz, możesz sobie brzyknąć, o.
<laughs>
Pięknie wygląda, rozumiesz, i słuchajcie, dbam o niego.
No, ale jest, ale jest, ale jest.
Rozumiesz? I on ma już ile lat? Ma pięćdziesiąt lat, sześćdziesiąt, no a jak?
Pięćdziesiąt lat?
No kto by to porównywał ten?
Ale słuchajcie, ale no dobra, ale antykorozyjnie, o jak to tutaj funkcjonowało to wszystko?
No.
No bo przecież on wygląda jak nówka, to on...
No nówka, to wszystko było, rozumiesz, piastowane, to wszystko było, było wypiaskowane, wy tego.
Wszystko.
Elegancko było wypiaskowane, wymalowane, zakonserwowane, rozumiesz, w środku to samo.
Kuźwa. Ślicznie. Adi, weź zobacz, jak on w środku wygląda.
Widzisz? No, zobacz, jak w środku wygląda.
Weź pokaż.
Coś pięknego, widzisz.
Człowiek.
Kto taki utrzyma ciągnik?
Ale nie. Ale szacunek, naprawdę, po pięćdziesięciu latach coś niewyobrażalnego.
No, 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 widzisz, no, widzisz.
Weź sobie wejdź do środka, zobacz, jak ten środkowy kokpit wygląda.
No, zobacz, podpyt ma, ma sufitkę jaką, szyby uchylne, to zobaczcie, no to co ty?
Zobacz. Chłopie.
To jest coś pięknego, rozumiesz? No, wątpię, czy ktoś taki ciągnik utrzyma w takim stanie.
Ale i to jest... Nie, ja nigdy takiego w takim stanie nie widziałem.
No, no, no nie...
To jest w ogóle nieprawdopodobne.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Ja sobie wejdę aż do środka.
No, widzisz. No macie tu już, co tu jest?
No. Ale i fotele... Fotel też masz zrobiony nowy.
Tak, wszystko. Wyciszony, wy tego, elegancki jest wymalowany, wy tego, widzisz.
Ja pierdzielę.
No, też. Nic mu nie brakuje, do niczego.
Nic.
Lusterka wysuwane, wsuwane. Dwie przyczepy ciągną są wysuwane. To światła tylnie, przednie, rozumiesz, jakie tylko miodzio chodzi. I
Ale jak drzwi się zamykają, jak w Mercedesie G, G-klasie.
no ale, no jak w Mercedesie, no oczywiście, że tak.
Ty, identycznie, Adi, weź podejdź.
No, no, no.
Słuchajcie, nie trzeba kupować Mercedesa za milion. Wystarczy do pana Kazimierza podjechać, słuchajcie. I Adi, nagraj ten dźwięk.
Tak?
O, wszyscy youtuberzy jarają się tym, jak te w Mercedesie, jak one się tak fajnie otwierają.
A tak. A, a oni leciutkie.
U pana Kazimierza jest to samo.
Tak, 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 widzisz.
Identycznie. Ma pan, ma pan drzwi od auta za milion.
Tak jest, to widzisz, to widzisz, no, <laughs> no widzisz, no.
<laughs> Nie no, piękna sprawa. Jak panu na tych oponach się jeździ?
Bardzo, bardzo fajnie, bardzo pięknie, bo puściłem zero osiem atmosfera, nie?
Trakcja jest? No i widzisz? I widzisz?
zero osiem, zero dziewięć, nie?
No, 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 no,
Pięknie idą, równiutko, bujają, także naprawdę te opony, a nie byłem przekonany w ostatnim, ja mówię cholera, mówię tak, ale potem patrz, o, bym się pomylił, przepraszam bardzo, ja mówię, kurde, coś pięknego mówię, a tych opon takich nie mi.
no. A nie byłeś przekonany. No. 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 No, o to chodzi, trzeba sprawdzić, bo inaczej troszeczkę wygląda, pod innym kątem.
Tak, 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 tak.
Nie ma czegoś takiego jak opona do wszystkiego. Tutaj ten, te, dzięki temu, że ona ma rozłożysty tak, ona ma trakcję większą, a gorzej troszeczkę zachowuje się, bo podejrzewam, jest głośniejsza na twardym, nie?
Ona ma większą, tak. Na twardym, bo ona jest twarda, tak, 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 tak.
Jest głośna. No, ale w polu yy, na, na pewno. No, to cieszę się.
Na pewno już idzie pięknie, pięknie idzie, nie rzuca, nie nic, równiutko, mialiutko.
Dobrze wygląda, dobrze wygląda. No, to się cieszę.
Już mi proponowali za ten ciągnik kupę kasy.
<laughs> Nie dawać.
Ja mówię, tyle tysięcy, ja mówię, ja nie mam ceny, ja nie mam, nie nadaję ceny.
Nie oddawać. Nie ma nic.
Panie Kazimierzu, mówi, mówi, a ten ciągnik Podlasia dzwoni do mnie.
Tak, bo oni chcą od pana kupić i powiedzieć, i potem wystawić, słuchaj, to jest ciągnik od Kazimierza, do, do, dodadzą dziesięć tysięcy i dalej będzie szedł.
Tak, chcą, tak, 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 tak.
Nie wolno, nie wolno.
I on proszą, panie Kazimierzu, mówi, i dam nawet, mówi tam tyle, ile, ile tego, mówi, nie będę się targował.
Nie, nie.
A ja, powiedz pan cenę, mówi chociaż, mówi, powiedz pan cenę.
<laughs> Jak możesz za takie cacuszko cenę określić, jak tutaj uczucia, tu czas?
A ja, tak, no, tak, tak.
I...
Jedziesz sobie jak gość elegancko, mięciutko, jak w samochodzie, nic nie słychać, nic nie słychać i wiesz co masz.
Tak, tak, tak. I wiesz, co masz, i wiesz, co masz. A w obecnych czasach przy tej inflacji nawet by panu dali pieniądze, co byś pan zrobił z tymi pieniędzmi?
No i co, co ja bym zrobił, tak.
One, one się gubią, miesiąc w miesiąc ma pan coraz mniej.
Oczywi- oczywiście.
mniej. No.
A tutaj, kurwa, czy go postawię w muzeum, czy go postawię gdzie, rozumiesz?
Tak, śliczny jest.
Zawsze oko się śmieje.
Ale ten kolor nawet tak fajnie, fajnie jest dobrany.
Zobacz, zobacz, jaki kolor piękny jest, dobrany, do kabiny jest dobrany, rozumiesz?
Pięknie. Pięknie, śliczny, śliczny.
Jest tu, on był tak robiony, tutaj, tutaj był, tu go robiłem pod tą wiatą, kurczę, tutaj gdzie ta kabina kombajna stoi, tu robiłem go, trzy miesiące go robiłem.
No. No. A ja mam, a ja mam, słuchajcie, pytanie, bo kabina od kombajnu stoi, a gdzie kombajn?
Słuchajcie. A kombajn będzie, kombajn będzie zakładany, tylko że po żniwach nie mam teraz w tej chwili czasu i, i tak, tak jest, ale zapraszam, zaproszę <laughs> zawsze i ja będę go zakładam, bo ona tak samo, piękna kabina jest w środku, nakryłem tak, bo żeby nie się zakurzyła, bo i tak zakurzyła się, ale to wszystko pójdzie, rozumiesz, kurczę, założona po żniwach, już zakładam.
To my przyjedziemy, zobaczymy. Tak. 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 Piękna sprawa, piękna sprawa.
I piękna sprawa będzie. Zobaczysz, jak będzie kombajn miodzio wyglądał.
Zadzwonić. Witam, zadzwonić do nas, zadzwonić do nas.
Tak. Zadzwonię do niej, zaproszę i zobaczysz, jak będzie.
Cieszymy się.
Tego też jak będę, e, będę malował, tego też tak zrobię.
Cieszymy się, panie Kazimierzu.
Jemu nic nie brakuje też.
Słuchajcie, jak, jak...
Ja też tak zrobię, tak jak tego i to będzie.
Ale nie, ale on musi też mieć opony wymienione.
Tak.
Wymienimy w nim opony.
Zobacz, jak, zobacz jak ja będę.
Wymienimy w nim, będą ładniutkie.
Ja tak samo zrobię jak po żniwach.
Tak, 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 tak.
Piaskuję, rozbieram, wszystko, bo kapitalki nie będę robił, bo on ma zrobić miodzio zrobiony jest.
Tak, tak, tak. To tylko go trzeba stylistycznie zrobić, no.
On tak, o, tak jest.
To tak jak ładna modelka musi się przypudrować przed tym, to...
Tak jest, tak jest. A tylko pudrowach, wszystko chemia, wszystko to zrobię, Odpiaskuję od tego, miodzio będzie, zobaczysz, tylko że po żniwach.
No. I na poprzeczną przyjechać, to założymy takie same i będzie szedł jak Bóg.
Tak? No. I zobaczysz, jak będzie, jak go odwalę, tylko teraz po żniwach, bo on w lesie chodził, nie w lesie drzewo wyrabiałem, nie i tak dalej. Jest tak nagrane, człowieku, no i dlatego.
Tak.
Ale on pięknie tak samo chodzi, pięknie, nie ma co wy... I nie ma tam ani przecieków, ani nic. Jest tak zrobiony, tak systematycznie, tak śruby są dokręcone równo, równomiernie, żeby nie można było przekręcić i przedłużyć kabiny, śruby.
Piękne, piękna sprawa. Tak. Jak człowiek się zna, nie wolno. Nie można. Jak zadasz za mocno, no to już będzie nierówno stykała głowica i idealnie.
No, tak. Ale muszą być śruby wszystko równo, systematycznie dokręcone idealnie.
Tak, zgodnie ze sztuką.
Bo jak jedna będzie dokręcona, a druga nie, to będzie puszczał.
To będzie już puszczał, już będzie puszczał.
Dostanie to, koniec idzie.
Będzie puszczał. Tak, tak, oczywiście.
A tu są wszystkie dynamiczne kluczem dokręcane równiutko, także miodzio nic nie ma prawa mi tu robić.
Słuchajcie, jeżeli ktoś potrzebuje profesjonalnej pomocy, odrestaurowania, pan Kazimierz tutaj, każdy Ursus C je, pro, do Słupska, pod Słupsk, na Bierkowo, pro, zapraszamy do pana Kazimierza, będzie picabello.
No, tak. No, oczywiście. Jest zrobiony tak, jak, jak, jak przykazał. Tak. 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 Tak jest. I na pewno będzie zadowolony, bo, bo Kazimierz robi wolniej, ale dokładniej.
Tak. O to chodzi.
Tak jest. I ja bublów tutaj jednego. Czy to będę sobie, czy to będę tobie robił, czy to będę sobie robił. To wszystko, rozumiesz, mówi, miodzio być zrobione.
Aż, aż sam sobie chyba Ursusa kupię i oddam do pana Kazimierza.
No. No.
Panie, Ka- panie Kazimierzu, to ja dziękuję serdecznie, kurde, dziękuję.
No, czy... A, <laughs> ja Boga kocham, panie, no wiesz, no.
A tutaj, a tutaj, jak to się tutaj, tu?
O, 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 proszę bardzo. Zaglądniesz do silnika.
A, ale on odpalany był, cieplutki, cieplusieńki.
O, no nie widzisz, nie widzisz, że cieplutki? No, widzisz, co jemu brakuje?
Powiem ci, ja to bym widział, ja to bym widział gdzieś ten ciągnik na jakichś dożynkach, gdzieś tutaj w okolicy, żeby on stał, żeby sobie ludzie zdjęcia z nim robili, bo to i robią, a robią, no to dobrze.
Powiedz. Niówki, kurde. No. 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 No a i tak przyjeżdżają i robią zdjęcia, i robią zdjęcia, i dzieci przyjeżdżają, robią zdjęcia. Panie Kazimierzu mówi tego, kurczę.
To, ale to ja też poproszę. Adrian, to chodź zrobić nam zdjęcie z panem Kazimierzem.
Tak. Tak.
My sobie tutaj, o, my sobie tutaj staniemy, panie Kazimierzu, pan tutaj nie dumnie, dumnie, dumnie obok, obok, obok ciągnika, o.
Tak, czy tam jak, jak my tu staniemy, że... O, o, to, ale ja malutki jestem, taki malutki jestem, tu o, o, mistrz jest wysoki, no ale będzie pięknie, no.
O. <laughs> Jest?
No.
No, jest z panem Kazimierzem zdjęcie? Dobra, mamy.
O, dziękuję bardzo, a dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
O.
Nie będziemy zawracali głowy więcej, panie Kazimierzu.
No, ja zapr- zapraszam.
Przyjechaliśmy tak sobie zobaczyć, co u pana słychać.
No, no co słychać, jadę za, za o dwunastej gdzieś to ko koszenie, nie?
O to chodzi.
Ale <coughs> byłem w Słupsku, paszę przywiozłem, tym ciągnikiem, a tym ciągnikiem wszędzie jeżdżę.
No, o to chodzi. Tak.
Czy, to jak w samochodzie, ja się czuję jak w samochodzie tym samochodem.
Tak, no bo jest porządnie, bo jest widać, że jest kurde porządnie zrobiony, no.
Tak, porządne wszystko, no mówię ci, kurczę, drzwi się zamykają zewnętrzne, wewnętrzne.
Ale to... A co one tak, one takie czarne, ładne? To pan je wypastował czymś?
No ładne. No, no to trochę tam tego, tamto, no wiesz, no, no słuchaj, to troszeczkę przyciągłem, zobacz, miodzio, zobacz.
<laughs> Haha, przeciągnął! <laughs>
Miodzio czy nie miodzio?
No miodzio, miodzio.
No to o co tu chodzi, nie?
Miodzio, miodzio, dobrze wygląda.
<laughs> No co, pięknie wygląda?
Dobrze, dobrze. No pięknie, pięknie.
No oko się śmieje?
<laughs> Śmieję.
No śmieje się, no jak? No.
Ja, ja.
No, no tak jest, no.
Adi, zro, zrobisz jeszcze ładnie zdjęcie, jak ta oponka wygląda.
Tak. No, no. No i o co tu chodzi? No miodziutko, to kolej ten chce się tym ciągnikiem jechać.
Tak, tak.
Ja wolę jechać niż moim samochodem.
No.
Jak Boga kocham. Jadę do Słupska, ale takie coś po towary, to popatrz, zrobiłem taką krypę.
Ja pierdzielę.
Zrobiłem sobie taką krypę. Jadę do coś zrobić, wiesz, paszę przywieźć czy coś.
Tak.
Popatrz, ładuję sobie tutaj paszę czy co.
Hop, hop, tak.
Jadę sobie do Słupska, jakieś części, czy tam, czy worki, czy paszę, czy co.
Tak. Piękna sprawa.
No to wiesz.
A przepisy nie każą lampek tutaj pod prąd dawać?
Ja jeszcze zrobię lampy, <laughs> tak, oczywiście, będą, choć nie przeszkadza, bo tu widać te światła, tak, trójkąty są, trójkąt tu jest, ale jeszcze Kazimierz założy.
Ale widać są te, nie przeszkadza. Tak, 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 tak. Jest. Takie, wie pan, teraz są modne takie, takie, żeby tak się przesuwały te kierunkowskazy.
Tak, modne takie są, zeberka takie, tak, to Kazimierz zrobi.
Tak, tak. <laughs>
To już byłem tutaj w tym, yy, w Agromie, zamówiłem.
Jak? No.
I dopiero zamówiłem, Kazimierz jep, jep.
Je.
A jak będzie trzeba, i światełka będą.
<laughs> Muszą być.
Tak, no muszą być.
Muszą.
Tutaj do niczego się nie ma co przyczepić.
Ja to, by, ja to bym dawał, że Kazimierz jedzie jeszcze u góry takie, takie podświetlane, kurde.
No, no. A, tak?
Kazimierz jedzie. No.
Tak jest. No. Tu mi, patrz, Irlandia przysłała mi to, bo to w Irlandii Kazimierza oglądają.
No i a.
I bardzo życzenia pięknie składają. Rozumiesz, tak. Irlandia, Irlandia, Kazik Kombajnista, Kazimierz Stuniek. Nawet tam oglądałem, panie Kazimierzu, to dla pana Kazimierza, mówi.
No, no to dobrze, to się chwali.
Bardzo pana uwielbiamy, bo pan jest naprawdę, mówi, takim człowiekiem pracowitym, mówi. Nie spodziewają, nawet Irlandia ogląda i przysyła mi.
Słuchajcie, światowy człowiek to i światowa telewizja, światowa, światowi odbiorcy, no.
No, no, tak, tak, tak. I zawsze mają jakieś, mają dobre zdanie, bo takiego ciągnika trudno jest, mówi, utrzymać. Jeszcze nie spotykane było, żeby te takie ciągniki były.
Tak. Ale zobacz, tutaj alternator też, nowy.
Tak, tak, to już nówka, wszystko, chłopie, to wszystko, instalacja, nówka, elegancko, wizja, nówko, tu jest zabezpieczenie instalacji, kto ma tak założone?
Kurde, pieczone. Widzę. Wszystko, wszystko jest nowe.
Nie mają założone tego, a Kazimierz ma założone, rozumiesz, no.
No pan ma założone.
Znaczy, sam tłumnik ile kosztuje, rozumiesz, taki piękny tłumnik, cichy, bracie, no, no, widzisz, nie rdzewka, nie nic, światełka jak błysnę, to i tak i z tyłu, i z przodu.
Piękna, trzysta czternastka stal. Piękna, piękna, piękna sprawa. I światełka też nowe.
Tunel, tunel jest tego. Także zarejestrowany, ubezpieczony, tego, jedziesz sobie, wszyscy się oglądają za Kazimierza.
Piękna sprawa. Piękna sprawa.
Co to za ciągnik, cholera, co to? Potem przychodzę, panie Kazimierzu, mówi. No jak to powiedzieć? No, a, oglądam pana, no mówi, ale to pan ma cierpliwość do roboty, mówi.
Żebyś dokładność pan mówi do mnie. No dzisiaj było tak samo zdjęcie robili, poszłem, pojechałem tam po tą paszę, nie? Taki facet przychodzi, ogląda ten ciągnik naokoło, ogląda jak ja tu zrobione, jak tutaj tam, tam zrobione, jak tam zrobione. I się pyta, panie Kazimierzu, jak pan to mówi zrobić? Mówi, za taką cierpliwość, żeby tak zrobić, mówi.
Tak.
Bo w takim stanie, ta, ta, w takim stanie, żeby ciągnik utrzymać i zrobić, to naprawdę trzeba, kurczę, bać, e, trochę poświęcić się na tym, nie?
Serce trzeba mieć, serce trzeba mieć do tego. Tak, tak.
No ale każdy jest zachwycony, każdy zachwycony i nie mogą się napatrzeć. Ile ta kabina, mówi, kosztowała? Mam kabinę, ale nie taką. Mówi, ogląda, patrzy tam, patrzy tam. Mówi, cholera jasna, mówi, to nie ta, mówi. <laughs> No widzisz. Także widzisz, rewelacja jest z tym ciągnikiem, mówię ci. I w...
Dobrze, że żeśmy przyjechali i że mamy możliwość sobie obejrzenia.
Tak, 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 tak.
Wszystko jest gruntowne. Tutaj nie ma praktycznie, to wszystko jest nowe.
No, no, no mówię ci, no, no nie ma.
Wszystko jest nowe. Tylko rama, podejrzewam, została, ale ona też została obsikana.
Tak, tak, tak.
Ale bo, bo tutaj te elementy nie były wymieniane, czy one po prostu zostały wypiaskowane i pomalowane?
Co?
Czy, ale nie były wy, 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 wybroczone jakieś, że, że...
Wypiaskowany był. Tak, tak, to było wymalowane, to brudny jest teraz, bo go nie myję, bo jeżdżę, bo kurzę.
Ja, ja rozumiem, ale nie było czegoś takiego, że rdza go podjadła, podgryzła?
Ale tak, nie, nie, nie.
Nie?
Wszystko było, wszystko było myte i piaskowane i zczyszczone. Zobacz, nie ma drugiej farby, chłopie, tutaj. Nie znajdziesz drugiej farby. Tak, żeby jedną na drugą psi, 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 psi. Nie! To było wypiaskowane, to było wyczyszczone, to było, kurczę, wymyte i dopiero zagruntowane tu było elegancko, rozumiesz? Miodzio, dopiero Kazimierz malował.
Mi się, mi się, słuchajcie, wydaje, że pan Kazimierz ma tak trochę z Włoch, a Italiano.
Italiano Montevideo, panowie, tak.
<laughs>
I to, słuchajcie, nie ma do czego się doczepić. Do hamulce, światła, wsio, tam nic nie brakuje mu, człowieku.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma.
Tyk, tryk i pali, chodzi. Zima, nie zima, płyn ma zalany, kurczę mać, wchodzę, tak, pali, chodzi, jeździ, dziękuję.
Powiedział pan Kazimierz. Dziękujemy serdecznie.
No bardzo serdecznie. Bardzo zapraszam i jak tego, to też będę zapraszał. Jak tego będę robił, o, bardzo mi miło i wesoło z panem kierownikiem porozmawiać.
Tu, tu się zgłaszać, jak to będziemy robili, będziemy patronat przyjmiemy nad tamtym ciągnikiem.
Tak, tak, tak jest, tak jest, tak jest.
Trzymajcie się.
Moje uszanowanie, ale bardzo mi miło, bardzo mi miło i bardzo się cieszę, że mnie odwiedzają tacy, tacy kierownicy.
No serde, ser, serdeczni ludzie do serdecznego człowieka, no.
Bardzo lubię, kocham. Tak. Tak. I dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, serdecznie dziękuję. I naprawdę opłaca się, opłaca się to naprawdę takie utrzymać ten sprzęt.
Tak, tak.
No powiedz, czy nie?
Oczywiście.
No.
Cieszy, aż człowiekowi lepiej na sercu się robi.
No oczywiście, no kurczę, macie chyba, chyba lepiej po, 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 zobaczyć takiego zażyganego, zaolewionego, a tutaj zobacz, no.